Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Polska upada, ale nie klęka. Armie rozbite, miasta w ruinach, rząd na uchodźstwie, a jednak kraj żyje.
Jeszcze nie koniec. Dopóki żyjemy, nie damy się.
Bo wojna nie skończyła się wraz z ostatnim strzałem. Zaczęła się w podziemiu, w lasach, w radiostacjach, w sercach ludzi, którzy nie przyjęli słowa koniec.
Gotowe, przekażesz to zaraz kuriersowi.
Tak jest, panie poruczniku.
Z tych ruin narodziło się państwo podziemne, jedyne takie w okupowanej Europie. Z tych klęsk powstała armia, która wróci do walki pod Tobrukiem, pod Monte Cassino, pod Falaise. Polska przegrała bitwę, ale nie wojnę. Kliknij i oglądaj. A jeśli chcesz, by pamięć o tamtym wrześniu nigdy nie zgasła, subskrybuj Sekrety Historii Opowieści, bądź strażnikiem prawdy o Polsce.